Hejka, moi drodzy, dzisiejszy odcinek będzie polegał na tym, kto wzywa o pomoc w Gumballu. Nie wiem, czy wiecie, ale jest taka bajka Gumball i tam jest, przynajmniej był, taka postać jak Fragile. I ona była w Gumballu, ale potem znikła. I na szkolnym korytarzu normalnie przez sekundę jest taki mały znaczek Help me, a to oznacza pomocy. Nie wiem jak wy, ale ja to zobaczyłam w dwóch miejscach. Na szkolnym korytarzu i tutaj na stołówce. Tutaj macie pokazane, jak ten Fragile wyglądał. I tutaj też jest on. Na początku widzimy go jako zwyczajną postać. Ale już w jednym odcinku jest duchem. I pojawił się też w odcinku montażowym. I to jest trochę dziwne, bo Fragile wystąpił w dwóch wersjach. Czyli miał na głowie pudełko i takie ręce i nogi. A w drugiej postaci wystąpił jako ośmiornica, która ma na sobie też pudełko na głowie. Najpierw był jako taka postać, potem jako taka i potem też jako taka, tylko już był duchem. I tylko dla mnie to jest takie dziwne. Mi się wydaje, że to właśnie on. Może on napisał o pomoc, ale jak widać, było już za późno. Co wy o tym myślicie? Napiszcie w komentarzach, czy chcecie więcej takich teorii o Gumballu albo o SpongeBobie. Napiszcie, o jakich chcecie bajkach. Mi się zdaje, że to napisał Fragile i to był właśnie on. Jeśli wam się ten film podobał, to zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał i zostawcie dzwoneczek. Napiszcie w komentarzach, czy chcecie więcej takich filmów. A ja was już żegnam. Pa!